Mamy zaszczyt i ogromną przyjemność powitać wszystkich bardzo serdecznie na naszym domowym teatrzyku pod tytułem Antywirusek. Czy nam się uda to przedstawienie, tego nie wiemy, ponieważ dzisiaj w tej roli debiutujemy. Chcemy tylko, by widzowie się nie nudzili i brawo nam głośno bili.
Historia, którą Wam przedstawimy, wydarzyła się całkiem niedawno. W pięknej i odległej krainie, gdzie czas leniwie płynie, mieszkały zwierzęta przecudnej urody, które dla swojej wygody bardzo się lubiły i szanowały, a także o życzliwość dbały. Kolorowe, głośne i wesołe papużki latały i ciągle komuś głowę zawracały. Słynęły z tego, że wciąż musiały coś jeść. Nasiona, owoce czy inne słodkości spożywały w dużej ilości. Hej, nasz ogromny słoniku, czy byś nie chciał truskawkowego dżemiku?
Oj, nie dziękuję.
Rzekł potężny słoń.
A czy umyłyście swoją dłoń?
Ej, a po co i dlaczego? My nie potrzebujemy tego. I poleciały dalej. Witamy, witamy pana krokodylka. Może skusi się na owocowego landrynka? Oj nie, dziękuję, odparł krokodyl zielony. Czy do mycia rąk użyłyście chociaż wody? Ej, a po co i dlaczego? My nie potrzebujemy tego. I poleciały dalej. Hej, hej, sówko nasza gładka, czeka już na ciebie pyszna czekoladka.
Kochani,
Zaniepokojona sowa spojrzała na papugi i zaczęła wykład długi.
Kochani moi, czy rączki już umyłyście? Wszędzie latacie, wszystkiego dotykacie, co z waszą higieną i myciem rąk? Jazda do łazienki, uciekajcie stąd.
Oj, sowo nasza pięknie upierzona, nie bądź już taka wystraszona. I papugi odleciały. Aż dnia pewnego dżungla zamarła, bo papugi straszna choroba dopadła. Wciąż kaszlą, prychają i wysoką temperaturę mają. Wszystko je boli, wszystko przeszkadza, to wirus panuje i zdrowie szwankuje.
Pani Orka, co lekarzem się zowie, wirusa przepędzi może? Czy rączki przed jedzeniem myłyście, papuszki moje? Czy dbałyście o zdrowie swoje? Higiena to rzecz niezwykle ważna, bo wstrętny wirus panuje i wielu zwierzętom życie rujnuje. Następnie kilka pytań im zadała i za głowę się złapała. Papugi rzekły: jaki wirus? Co to jest? Czy jest duży? Ktoś to wie? Orka grzecznie tłumaczyła, czym jest wirus i jak go powstrzymać. Wirus to kuzyn grypy i przeziębienia, co uwielbia podróżować. Na ręce ludzi skakać i chorobę wywołać. Powoduje gorączkę, bóle i kaszel. Dlatego często myjcie rączki wasze. Jednak nie byle jak i byle czym, lecz mydło i ciepła woda muszą uczestniczyć w procesie tym. Papuszki słuchały uważnie i wstyd im się zrobiło, że inne zwierzęta na chorobę naraziły. Gdy tylko lepiej się poczuły, wyzdrowiały, poleciały do przyjaciół i ich przepraszały. Od dnia tamtego wszyscy już pamiętają i w każdym dnia momencie o higienę rąk dbają.
Brudas, tapla się w błocie, brudas, czarne paznokcie, brudas, na mycie głuchy, latają za nim muchy. Brudas, tapla się w błocie, brudas, czarne paznokcie, brudas, na mycie głuchy, latają za nim muchy. Morał z refrenu jest taki, brudasa wolą robaki, czyściocha wolą ładne dziewczyny, lecz morał to nie jedyny. Brudas, tapla się w błocie, brudas, czarne paznokcie, brudas, na mycie głuchy, latają za nim muchy. Zobaczcie, ludzie łaskawi, z brudasem nikt się nie bawi. Brudas omija z dala drogerię, skaczą po nim bakterie. Brudas, tapla się w błocie, brudas, czarne paznokcie, brudas, na mycie Głuchy, latają za nim muchy. Czyścioch nie tarza się w brudzie, czyściocha kochają ludzie. Wnioski teraz wyciągnijcie sami, czy chcecie być brudasami? Brudas, tapla się w błocie, brudas, czarne paznokcie, brudas, na mycie głuchy, latają za nim muchy. Brudas, tapla się w błocie, brudas, czarne paznokcie, brudas, na mycie głuchy, latają za nim muchy. Brudas, tapla się w błocie, brudas, czarne paznokcie, brudas, na mycie głuchy, latają za nim muchy. Brudas, tapla się w błocie, brudas.